Hej kochani, jest godzina szósta sześć i ja wstałam. Dzisiaj wracam do szkoły. Będzie to vlog z moim pierwszym wrażeniem po powrocie po siedmiu miesiącach do szkoły. I wstałam. Jest szósta siedem i ja idę robić śniadanko. Udało mi się wstać. Jest, jest dobrze, nie jest najgorzej. Jest ładna pogoda za oknem, więc to mnie motywuje i, i lecę jeść śniadanko. Dobra, więc jest godzina siódma dziesięć, czyli ja gdybym jechała autobusem, to bym wychodziła za siedem minut, ale dzisiaj zawozi mnie dziadek, więc wychodzę trochę później, mam trochę więcej czasu. W sumie już mi zbędnego czasu, bo jestem już pomalowana, jak widzieliście w, na poprzednim klipie, mam takiego suchara tutaj pomiędzy oczami, pomiędzy brwiami w najgorszym miejscu na twarzy moim zdaniem. No ale no cóż, tak bywa, tak bywa i tak z moją cerą jest teraz bardzo dobrze, więc nie narzekam. Znaczy trochę narzekam, bo nie cierpię mieć tutaj na strefie jakby na nosie, nad ustami czy pomiędzy brwiami. To są najgorsze miejsca na pryszcze. Rozpuszcza, rozpuściłam włosy, bo miałam je związane w warkocza. Wczoraj bardzo ładnie wyszło mi wszystko tutaj, yy, cały włosik mi wyszedł ładnie. Robiłam wczoraj olejowanie i maskę trzymałam czterdzieści minut i zobaczcie, włosy ładnie się błyszczą, ładnie wyglądają. Mm. No i co? I zostało mi jeszcze trochę czasu, mm, ale tak fajnie, lubię jak na spokojnie, ewentualnie to będę wstawała, tak robiłam wszystko bardzo, ale to bardzo powoli, ewentualnie bym chciała trochę dłużej spać, to mogę wstawać szósta piętnaście i wtedy no będę musiała troszkę zagęścić ruchy i już nie będę miała tego wolnego czasu teraz. Ale ja lubię tak wyjść zawsze wcześniej na autobus, żeby nie śpieszyć się. To właśnie tak lubię, wolę już sobie wstać te piętnaście minut wcześniej chyba. Co, co ja zrobiłam? Ogólnie za chwilę mogę wam pokazać moją stylówkę w lustrze, ale ogólnie miałam straszny problem jakby... Yy, nie, nie miałam problemu ze wstaniem, tylko miałam problem ze spakowaniem się wczoraj, bo ja mam tyle rzeczy i właśnie musiałam poprosić dziadka, żeby zawiózł mnie do szkoły, bo po prostu mam tyle rzeczy, że szok i nie wiem, jakbym się sama zabrała. A jeśli chodzi o wstanie, to było ok, naprawdę. Budziłam się o czwartej, potem o piątej i potem obudziłam się już na mój budzik, czyli o szóstej zero zero. Wstałam, zjadłam śniadanko, później umyłam ząbki, umyłam twarz, ubrałam się, nałożyłam krem, krem z filtrem i zrobiłam mój makijaż. W ostatniej chwili jeszcze przypomniałam sobie, że muszę wziąć maseczkę do szkoły, bo w szkole przecież musimy nosić maseczkę. I właśnie biorę wszystkie książki już, nie tylko te na dzisiaj, ale to już wszystkie i sobie wsadzę je po prostu do szafki, biorę moje segregatory, żeby mieć tam ładnie zorganizowane, tak jak wcześniej miałam. Pomalowałam sobie jeszcze usta, zrobiłam konturówkę i błyszczyk. Ostatnio lubię tak robić, bo to fajnie jakoś podkreśla Usta. Czy się stresuję? Trochę się stresuję. Nie wiem, nie widziałam się z ludźmi ze szkoły siedem miesięcy i jakby z niektórymi utrzymywałam, wiadomo, jakiś tam kontakt, czy się widzieliśmy, czy pisaliśmy, a z niektórymi totalnie nic i trochę się boję, jak przyjdę do szkoły, jak to będzie. No ale nie, wierzę w to, że będzie okej i mm, jeśli chodzi o nauczycieli i sprawdzanie zeszytów, to ja to się nie martwię, bo akurat ja notatki praktycznie ze wszystkiego robiłam. Nie mam w stu procentach wszystkich notatek, ale też nie jest tak, że mam puste zeszyty i ostatni temat zapisany w październiku. Tak nie jest. Matematykę, no wcześniej było różnie, ale z ostatniego działu mam wszystko i się uczyłam na bieżąco i jest okej. Z polskiego też, yy, no chyba od, od stycznia robię takie regularne notatki, wcześniej tak niezbyt wychodziło mi to. Z chemii nie mam ostatnich dwóch tematów, bo się trochę zagubiłam w akcji, a mamy w czwartek sprawdzian w szkole i to mnie trochę martwi, bo absolutnie nie potrafię nic. Przysięgam, to mnie okropnie stresuje, jakby, że ja pójdę tam i ja oddam pustą kartkę chyba, naprawdę, bo ja na tych nie potrafiłam totalnie się nauczyć i ja nie potrafię totalnie się tego nauczyć. E, my teraz mamy P H i tam odczyny roztworów i tam się coś oblicza z logarytmami. Nie wiem, o co chodzi absolutnie. E, więc nie wiem, może nad tym przysiądę i coś spróbuję się nauczyć, żeby cokolwiek napisać na tej kartce, ale obawiam się, że będzie trudno. Z biologii mam wszystkie, ale to wszystkie notatki, a pani z tego co wiem chyba ma zbierać zeszyty. Tak nam przynajmniej taką informację nam przekazała pani. A reszta to nie wiem, czy będzie, y, nauczycieli będzie sprawdzać zeszyty. Chyba pani od hiszpańskiego coś takiego słyszałam, ale z hiszpańskiego mam wszystkie notatki, więc jest okej, tym się nie stresuję. Mm, ale trochę się stresuję jednak, bo to nie będzie zdalne, to będzie prawdziwa szkoła. siedem miesięcy nas tam nie było. siedem miesięcy, niesamowite to jest, ale wracamy. No cieszę się, że wracamy, ale z drugiej strony trochę się stresuję jednak. Dobra, buziak, a nie buziak, idę wam pokazać mój outfit. Więc tak, teoretycznie to nie jest nic specjalnego, ale mam tak, taką koszulkę z Zary. Mam takie oto spodnie z Bershki. Ja uwielbiam te spodnie, to są takie materiałowe spodnie szerokie i ja mam takie beżowe, one są z Bershki, bo dużo pytań o nie dostaję. Mam takie beżowe, mam takie czarne i mam też takie niebieskie. I bardzo je lubię. To jest rozmiar trzydzieści sześć i on wtedy fajnie tak tutaj przylega i ładnie podkreśla figurę. A i dzisiaj jest ciepło, więc założę tylko kurtkę jeansową. To są moje książki. To jest moja torebka, która jest taka ciężka, że szok. I jeszcze mój worek na W F. No, Tak to wygląda. Do zobaczenia po szkole. Jest godzina szesnasta trzydzieści trzy. Ja jestem w domu. Yy, ogólnie teraz jakoś dziwnie mamy lekcje, bo mamy jakby lekcje o pełnych godzinach i trwają czterdzieści pięć minut, więc w sumie, w sumie trochę dłużej jakby nam to się ze wszystkim schodzi. Mamy przerwy piętnastominutowe i po prostu jakoś dłużej to trwa. Ale ogólnie, jak moje wrażenia po pierwszym dniu? Eee, ogólnie spoko. Ogólnie spoko. Jeśli chodzi o sprawdzania zeszytów, to mm, nie było czegoś takiego. Jedynie pani z biologii, ale nie na ocenę. W sensie e, tam osoby, które miały ładne notatki, dostały ocenę i dostałam ocenę, bo mam dużo ładnych notatek z biologii, jakby z wszystkiego mam notatki po prostu. Więc ocenę dostałam za to, piątkę, więc no wiecie, nie, nie, nie pogardzę piątką. Mm, I, i co? A tak to osoby, które nie miały tych notatek, no to nie dostały tam niczego, z tego co mi się wydaje. E, ale tak to, to żaden inny nauczyciel nie sprawdzał tych notatek, ale tak jak mówię, no to tam nie było żadnych jedynek ani nic takiego za te notatki. E, to było, myślę, tak bardziej właśnie, mm, no nie wiem w sumie, po prostu chyba pani chciała zobaczyć, czy ktoś coś pisał i jak wyglądają te nasze notatki i te nasze zeszyty. Jeśli chodzi o matematykę, to jestem pozytywnie zaskoczona, bo ja potrafiłam, tak wiecie, mniej więcej, co nie tak mniej więcej kojarzyłam, co się dzieje, a po jednej lekcji stacjonarnej ja to rozumiem. I ja wróciłam do domu i ja normalnie przyszłam, teraz siedzę do biurka i ja już zaczynam robić pracę domową z matematyki, bo to jest super fajne. I mamy ogólnie, mamy trochę przykładów tutaj, mamy cztery zadania i ja naprawdę się cieszę, że mam to zadane. I ja za chwilę porobię sobie matematykę i naprawdę to jest mega fajne. Byłam w ogóle przy ostatnim przykładzie przy tablicy. Musiałam policzyć deltę. No i tam coś tam, nie pamiętam, coś tam, wiecie, trzeba przekształcić tam. No i coś tam, no coś tak średnio mi szło, ale ogólnie ja mam coś takiego, że zawsze jak chodzę do tablicy na matematyce, to jest turbo stresujące, choć powiem wam, że jakoś tak się nie stresowałam, aż tak. Jakoś podeszłam do tego na chillu i tak się bardziej śmiałam pod tą tablicą trochę, ale jakby nauczyłam się wiele pod tą tablicą. Ja poszłam raz do tej tablicy i jedna czterdziestopięciominutowa lekcja jednak jaką moc ma nauczanie stacjonarne? Naprawdę, ja się nauczy... ja to rozumiem. Ja to rozumiem. Cieszę się, że jesteśmy w miarę na początku działu, bo to wiecie, nie jest tak, że tak nagle mam, jestem wyciągnięta nie wiadomo skąd, tylko po prostu to jest początek w miarę tego działu, a ja po prostu od początku tego działu uważałam, więc może to też z tego wynika. Ale musiałam obliczyć deltę, a y, tamtych poprzednich działów trochę średnio, trochę średnio umiałem, tak no, No wie, wiecie jak było na tych zdalnych, raz lepiej, raz gorzej. Większość było gorszych tych dni, bo jednak siedziałam w domu, ja totalnie nie potrafiłam się skupić na tym, że się tu się uczy, to dom to nie jest miejsce nauki, ja tu się śpi i koniec. Więc to było trudne, ale dobrze, że mamy już ten etap za sobą, miejmy nadzieję, że za sobą. No co, ogólnie powiem wam, yy, że głodna nie byłam, bo zjadłam śniadanie, w sensie miałam jeszcze jakąś granolę i andruty miałam w szkole, więc to nie jest dużo, ale to sobie tam mm, zjadłam i wróciłam do domu, no byłam głodna, zjadłam obiad od razu jak wróciłam. Teraz byliśmy jeszcze w cukierni, bo mm, moja mama ma dzisiaj imieniny i będą goście, są zaproszeni tam na siedemnastą chyba, czy siedemnastą trzydzieści, nie, na siedemnastą trzydzieści jest zamówione sushi i właśnie pojechaliśmy do cukierni kupić jakieś tam ciasta e, i coś takiego, więc mm, więc tak, ja sobie będę robiła tą pracę domową z matematyki, trochę chyba się przebiorę, żeby mi, no nie, tą kurtkę zdejmę po prostu, bo jakoś tak mi strasznie ogranicza mi ruchy. W ogóle było strasznie mi gorąco w szkole i na, na korytarzu trzeba nosić maseczki, choć i tak większość osób, no wiecie, nosi je tak. No to jednak jest bardzo niewygodne, a w klasie nie trzeba mieć tych maseczek. I w ogóle taka piękna pogoda, jutro ma padać. I ja nie wiem trochę jak ja to zrobię, będę cała mokra jak zmoczona kura w tej szkole. Mieliśmy dzisiaj W F, to, to było, to było, to nie było fajne. Była siatkówka i przypomniało mi się, jak to jest stać jak kołek, gdy wszyscy grają i wszyscy patrzą na ciebie, czemu jak debil nie odbiłaś tej piłki i stać, tak, ja, ja zawsze jestem jak manekin na tym W F-ie, ja w ogóle nie cierpię W F-u, jakby ja nie mam zdolności takiego szybkiego podbiegnięcia i odbicia piłki, jakby mi się trochę nie chce tego robić i ja bardzo nie lubię W F-u i to jest dla mnie, to jest dla mnie strasznie stresująca lekcja, naprawdę, no mi, um, bardzo mnie to stresuje, że ludzie na mnie się patrzą i jakby oni potrafią to robić, potrafią grać, co nie, i są się na mnie, może nie to, że złoszczą, no ale jednak, no jestem świadoma tego, że w głębi duszy jednak się złoszczą, że ja nie odbijam tej piłki, mm. No ale no cóż, tak już była, <laughs> taka już jestem, no co mam zrobić. Po prostu, no naprawdę nie lubię W F-u, serio. Jakby biegi na W F-ie, o nie. Siatkówka, nie. W ogóle piłka nożna, nic, w ogóle wszystko beznadziejne na W F-ie. Ja lubię ewentualnie jak robiliśmy jakieś fikołki, coś takiego, to ja coś takiego lubię, to, to jest okej, co nie? To da się przeżyć. Jedyne co to strasznie dziwnie, bo my mieliśmy stacjon, na zdalnych mieliśmy, że lekcje te nierozszerzone były pół godziny, a rozszerzenia czterdzieści pięć minut, a teraz wszystko po czterdzieści pięć minut, to jest tak się dłuży, to jest tak, mam wrażenie, że się dodam z trzy godziny na tej jednej lekcji, tak mi się dłużyło to wszystko. Ale co, wróciłam do domku, właśnie ogarnę sobie lekcję, muszę poprawić paznokcia, bo yy, zaczęłam go podgryzać, właśnie nie wiem, zaczęłam go jakoś podgryzać i, i, i mi o, zaczął, no, coś takiego nadłamałam, od rana w W F-ie mi, jak odbijałam siatkówkę jakby dolnym tym sposobem, to tak jakoś walnęłam i zaczął mi odpadać, a potem go podgryzłam. W ogóle bardzo dużo dzisiaj, yy, kilka nauczycieli, może nie bardzo dużo, no ale kilka nauczycieli dzisiaj coś tam zwróciło uwagę na to, że mam kanał na YouTubie, w sensie jak wiedziałam, że tam kilka nauczycieli wie o tym, co nie. Ale dzisiaj jakby kilka nauczycieli o tym wspomniało, to się Strasznie się skrępowałam. Ja bardzo nie lubię rozmawiać na ten temat, w sensie jakby bardzo mnie to krępuje, że jakby że jakby nauczyciele o tym wiedzą. No w sensie, no spoko, no ja nie, nie, przecież nie robię nic złego, co nie, ale jakby, no nie wiem, nie wiem, to jest bar- bardzo krępujące, e, ale tak. W sensie nic negatywnego, wiecie, nie, nikt nic nie mówił negatywnego i wydaje mi się, że e, żaden nauczyciel nie ma do tego problemu żadnego, ale jakby, no to jest takie, trochę mnie to onieśmiela. No ale cóż, mm, tak to już jest. Zabieram się za robienie tych, yy, tych zadanek z matematyki. My, kochani, jesteśmy już po... Obżarłam się tak, że szok, bo była pizza i zjadłam jeden kawałek, nie, pół kawałka pizzy zjadłam. I było sushi, i zjadłam też trochę sushi i... O matko, jak jest takie dobre jedzenie, to ja nie mogę się powstrzymać, pomimo tego, że nie byłam jakoś bardzo głodna, to musiałam iść spróbować pizzy i sushi, więc... Tak. I już się umyłam, umyłam włoski, właśnie skończyłam przepisywać chemię. Absolutnie nie rozumiem to, co przepisałam, ale przepisałam. Ostatni temat, bo okazało się, że nie mam tylko jednego. Absolutnie nie rozumiem żadnego, rozumiem pierwsze trzy tematy z tego działu, a później absolutnie jest pustka, tak jakbym, nie wiem, zapadła w hibernację i totalnie nie wiem nic. Dobra, więc ja wstałam i się ogarnęłam, wstałam, bo dzisiaj mam na drugą lekcję, czyli na dziewiątą. Mm, no i co? I jest, jest jeszcze na tyle wcześnie, że mam dwadzieścia minut do autobusu, a ja jestem już gotowa. I jakby zdążyłam zjeść śniadanie, zrobić masaż twarzy, nałożyć krem z filtrem i zrobić wszystko tak jak zawsze, jakby nie pominęłam nic. E, a mam jeszcze dwadzieścia minut, więc nie wiem, o co chodzi. Mm, makijaż mam coś takiego, nałożyłam pomadkę, bo po prostu nie miałam co zrobić z czasem, a mam jeszcze dwadzieścia minut. Nie wiem, czy nie próbuję zrobić koka, bo chciałabym koka, ale no wiecie, to może być trudne do zrobienia. Mm, ogólnie jeśli chodzi dzisiaj, to ze wstawaniem był problem dzisiaj trochę. Ale przyszła Klara z takim dzwoneczkiem, takim mega głośnym dzwoneczkiem i obudziła mnie chwilę po tym, jak zadzwonił mój pierwszy budzik. No i w sumie spoko, bo nie wiem, czy gdyby ona nie przyszła, to nie wiem, czy wszystkich budzików nie pominęła, bo ten pierwszy już pominęłam i dobrze, że ona przyszła w tym momencie. Mm. Ogólnie, no wczoraj tak się czułam, jakbym, wiecie, wstawała raz na próby, yy, tak sobie o, dla żartu, a dzisiaj to już nie było przyjemne, w szczególności, że pogoda za oknem jest okropna, bo są chmury i leje deszcz. Mam parasolkę, więc no, więc to mnie ratuje. No ale pogoda nie zachęca do wyjścia z domu, że tak to ujmę. E, dzisiaj mamy pierwszą chemię, jakby po zdalnych i troszeczkę tym się stresuję, bo z chemii e, nie potrafię nic i jakby pani chciała mnie do tablicy czy coś, to ja tak no, nie wiem, co ja tam zrobię. Mm, idę wam pokazać mój outfit w lustrze.
Coś te usta mi się nie podobają. Więc do tego jeszcze będę miała kurtkę jeansową, ale jakby tak mam mm, perełki z Shein, mam koszulkę z Shein, mam spodnie z Shein, pasek z Guessa. Hejka kochani, jestem po, fryzu po fryzurze. Jest, bo myślę o fryzurze, ale chciałam powiedzieć, że jestem po całym dniu. W ogóle, zobaczcie, to jest szok. Nadal trzyma mi się pomadka z rana. Będą pytania na pewno, więc to jest ta pomadka z L'Oreala, kolorek osiemset dwadzieścia dwa. I no jakiś hit trwałości w ogóle ta pomadka, naprawdę no od rana ją mam, a jak widać jeszcze jest ona na moich ustach, absolutnie nie dokładałam tej pomadki. Jak widzicie, moja fryzura, zobaczcie, mam takiego szoguna trochę, ale dopiero co wróciłam do domu. Zjadłam sobie kawałek pizzy, odgrzałam i zjadłam babeczkę z truskawkami i w sumie się najadłam tym, więc po prostu nie będę teraz jadła, zjem sobie później, jak coś, jak będę głodna. I co dzisiaj w szkole? Dzisiaj w szkole była chemia. Bardzo, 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 bardzo się stresowałam. Ale nie było czym. W sensie pani powiedziała, że to jest ważny dział i że w tym roku było z tego pięć zadań na maturze i no, że nie będzie robić, nie będzie sprawdzać zeszytów. Tymczasem wychodzimy, bo jedziemy do jakiegoś tam sklepu spożywczego kupić coś tam do jedzenia, więc kupię sobie też coś do szkoły, żeby brać i kupię sobie no coś fajnego, jakieś owoce sobie kupię, może jakieś przekąski do szkoły i wodę do szkoły, to, to koniecznie. Matko, jakąś czkawkę mam. Dobra, wychodzę. Więc tak, byliśmy na zakupach mm, i ogólnie to mm, no byliśmy na zakupach, sprzątałam jakby z moją mamą tam w lodówce i w szafce jeszcze trochę ogarnęłam. Kupiłam sobie jakieś rzeczy do szkoły, kupiłam pistacje, orzeszki, jakieś tam takie, wiecie, rzeczy kupiłam sobie na jutro. Mm, jakiegoś tam, mm, co to się nazywa? No taką, wiecie, takiego o, z jabłkiem. Jak to się nazywa, nie wiem. Ale taką słodką bułkę po prostu z jabłkiem. Na jutro do szkoły sobie kupiłam i, i w sumie to takie, takie tam jedzenie obiadowe i takie tam, no coś takiego pokupowałam tam. Mm, I no właśnie, co ja później robiłam? Zrobiłam to, później wymyślałam sobie ubranie na jutro i wymyśliłam sobie taką stylówę, szok. Yy, ale bardzo mi się podoba. Yy, I, i umyłam włosy i zjadłam sobie teraz jeszcze kolację. Zrobiłam sobie cukinię i, i będę zaraz ogarniać moją pielęgnację. Będę się kładła spać, bo nie mam co robić. A jestem bardzo śpiąca, pomimo tego, że jest godzina, już wam mówię, która, bo <laughs> nie chciałam się włączyć, jest godzina za sześć, dwudziesta pierwsza.
A ja chyba położę się i ogarnę tą pielęgnację, że teraz mam tabletkę na ból gardła mm, w buzi, bo jakoś gardło mi pobolewa, jakoś tak od poniedziałku. Mm, delikatnie pobolewa mi gardło, ale dzisiaj coś bardziej mi bolało. Więc biorę tą tabletkę, myję ząbki, twarz i ogarniam pielęgnację i będę się kładła spać. W sensie jeszcze muszę poczekać, aż włosy mi podeschną albo je podsuszę suszarką. Pamiętajcie, nie kładźcie się w mokrych włosach i zawsze je związujcie do spania. Takie zasady. No i chyba sobie przestawię budzik na późniejszą godzinę i, yy, i pojadę późniejszym autobusem. Zobaczymy, czy zdążę. No, taki test zrobimy. Jutro mogę się trochę spóźnić, bo na pierwszej lekcji mm, pani powiedziała, że jakby piszą poprawę kartkówki, więc mogę się spóźnić piętnaście minut teoretycznie. Znaczy praktycznie też, bo pani się na to zgodziła. Mm. No dobra, więc chill i um, lecę sobie spać chyba. Hejka kochani, więc ja się ogarnęłam. Zobaczcie, bardzo podoba mi się mój dzisiejszy makijaż. W sensie podobają mi się kreski, bo one są takie bardziej w dół i ja lubię takie kreski jakoś u siebie, bardzo mi się to podoba. Moje włosy właśnie ładnie wyglądają, zobaczcie, nie są napuszone tak jak wczoraj, bo wczoraj chyba były przehumektantowane, a zrobiłam odżywkę proteinową i teraz jest y, git. I pokażę wam tą moją stylówę, bo mi się podoba. Więc tak, ten y, łańcuszek, łańcuch, coś, coś, co mam na szyi, jest z Shein, y, topik jest z Bershki, marynarka jest z Zary, a spodnie są y, bodajże z Pull and Bear. Ostatnio zalałam je sobie chlorofilem, mm, zalałam je chlorofilem i myślałam, że się nie spierze, ale się wszystko sprało, więc jak coś, to chlorofil się spiera ładnie z ubrań. Od razu co prawda zdjęłam te spodnie i zaczęłam je jakby zapierać i potem waniszem je polałam, ale się wszystko sprało bardzo dobrze. Jeśli chodzi o chlorofil, to już go nie piję, bo nie widziałam jakichś tam efektów, więc stwierdziłam, że jest to bez sensu, choć fajne było to, że dzięki niemu piłam dużo wody, naprawdę piłam dużo wody. Kurde, podoba mi się mój, dzisiaj moja stylizacja, moje włosy i mój makijaż, więc jest okej. To coś już jest takie, jest takim sucharem, jest takie suche bardzo i ciężko to zakorektorować ładnie, bo są po prostu suchary, ale i tak jest okej. Mam jeszcze dosłownie dziewięć minut, więc sobie dokończę TikToka, bo nagrywam takiego TikToka codziennie, gdy się pokazuję rano przed wyjściem do szkoły. Ale powiem wam, że wstałam dzisiaj szósta trzydzieści, ale jadę tym późniejszym autobusem, więc tak to będę wstawała szósta dziesięć, będę próbować tak, wiecie, potem sobie ten czas jakby spania wydłużać, jeśli będzie, ta, będzie taka możliwość po prostu. Będę, zobaczymy.
Jutro wstanę szósta dziesięć. To będę miała dziesięć dodatkowego, dziesięć minut dodatkowego spania. O. No i super. I biorę sobie kawkę do szkoły, bo kupiłam sobie w, w Lidlu i sobie w szkółce wypiję kawkę. Jeszcze coś może jakąś konturówką usta zrobimy. Konturówka i błyszczyk i pójdę nagrywać tego TikToka. I jeszcze buty, tylko nie wiem właśnie jakie buty ubrać do tej stylizacji. Zaraz zobaczymy. Dobra, zrobiłam na szybko jeszcze usta. Dam konturówkę i błyszczyk ten powiększający z Too Faced. I zrobiłam jeszcze na szybko jakiś tam bronzer. Nie wiem, czy dobrze mi się to rozblendowało. Nie, chyba nie jest źle. Tak mi się wydaje. No szybciutko i już schodzę na dół. Więc odezwę się do was po szkółce. W ogóle jest przepiękna, przepiękna pogoda. Jest błękitne niebo i są kilka chmurek jest. Prawie bez, bezchmurkowe niebo. Więc super. Dzisiaj nie mam W F, a dzisiaj mam pierwszy polski po, po tym, po zdalnych. Ja jestem już w domu po całym dniu szkolnym. Jest godzina piętnasta trzydzieści siedem. I cóż ja zrobiłam? Zjadłam sobie rosół, zrobiłam sobie cukinię i to był mój obiadek. Wycisnęłam sobie cytrynę i za chwilę wypiję wodę z cytryną i wzięłam jeszcze brzoskwinę, bo brzoskwinę, brzoskwinie i nektarynkę. To są dwie różne jedzenia, w sensie to jest takie matowe, widzicie, takie chropowate, a to jest takie o. Ja nie wiem, które jest czym, nie odróżniam tego absolutnie, ale bardzo lubię te brzoskwinie, nektarynki, takie wiecie, te są dobre po prostu. Jeśli chodzi o szkołę, to polski git. Pani nas tam się pytała na początku lekcji, co tam, jak tam, jak nam się podoba, jak tam po zdalnych i w ogóle. Notatek też nie sprawdzała. No i, i w sumie co? Ja absolutnie nic. Jutro mam sprawdzian z chemii, więc dzisiaj mm, Wiktoria obiecała mi, że mi pomoże, jeśli Wiktoria ogląda tego vloga, to pozdrawiam bardzo serdecznie, bo będę z Wiktorią właśnie się mm, uczyła do tej chemii, bo ja sama nic nie potrafię, absolutnie nic. Koniecznie muszę ogarnąć sobie jakieś korki z chemii, ale ja strasznie nie lubię szukać korepetytorów i strasznie nie lubię korepetycji, ale jakby muszę się do tego zmotywować i wiem, że to jest mi potrzebne i byłoby mi łatwiej na trzecią klasę, na pewno już muszę to załatwić. Jeśli chodzi o i lekcje jakieś, nie mam nic znowu, bo była, nawet chyba nie było nic z matematyki, ale i tak zrobiłam sobie jakieś tam parę zadań z matematyki, bo mi się nudziło. No. No i to wszystko tak w zasadzie. Siedzę sobie i nudzę się, tak w zasadzie naprawdę. Tylko tą chemię, no ale sama nie jestem w stanie tego ogarnąć, naprawdę po prostu na mój mózg to jest za dużo, więc yy, tak. Okej, więc yy, jakby ja umyłam włosy, wykąpałam się i robiłyśmy z Wiktorią tą, yy, tą chemię. Yy, Naprawdę, naprawdę jestem bardzo wdzięczna Wiktorii i jestem w szoku, że wytrzymała ze mną te dwie godziny nauki tej chemii, bo autentycznie moja wiedza jest taka zerowa. Szok z tego działu, że to była no po prostu rozmowa jak z przygłupem, po prostu jak przygłup jestem teraz z tej chemii. Aż było mi strasznie głupio, jakby strasznie, po prostu nie potrafię naprawdę nic, ale jakby nauczyłam się kilku rzeczy o teorii tej Bronsteda, bo tego myślałam, że to rozumiem, ale tego nie rozumiałam i tam jeszcze dysocjację powtarzałyśmy i mm, robiłyśmy jakieś ćwiczenia, gdzie trzeba było deltę liczyć i te iks jeden, iks dwa, a ja tego nie pamiętałam, jakby w ogóle co do zdalnych, to nie, naucza, nie nauczyłam się niczego, pomimo tego, że na większości lekcji siedziałam jednak przed tym komputerem i, ale jakby było tu tyle rzeczy, i, jakby, które mnie rozpraszały, że ja naprawdę się na tym nie skupiałam. I, ale to jest w ogóle temat na, na jakąś dłuższą pogawędkę co do zdalnych i tego, no co, jak one wpłynęły na nasze życie. To jest dłuższy temat do rozmów, ale co do tej chemii, to troszeczkę tam ogarnęłyśmy. No, robiliśmy to dwie godziny, a jest to chyba jeden temat z książki, więc... Więc tak, dobra, ale ja dziękuję wam za oglądanie tego vloga. Do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale. Mam nadzieję, że ten taki trzydniowy vlog wam się spodobał. Myślę, że już mam sporo materiału i zostawiacie kciuki w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziak, pa!